Dzień dobry Wam! Mamy dzisiaj trochę inny materiał. Ja się znowu chyba źle ubrałem. Miało być dzisiaj na plusie, miało być ciepło, a zaczął padać śnieg. Rewelacyjnie, podobno miejsce jest ogrzewane, więc mam nadzieję, że nie zmarznę tam za bardzo. Dlaczego idziemy w to miejsce? Otóż jest to miejsce, które wypadło nam przypadkiem. A to tylko dlatego, że Kasia nigdy w takim miejscu nie była, więc przez Kasię idziemy trochę dzisiaj w to miejsce, więc mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Będziemy musieli wybrać pieniądze, żeby zapłacić, bo nie wiadomo, czy da się płacić kartą, ponieważ jest to takie miejsce objazdowe.
Shut up and take my money.
Chyba tak to trzeba nazwać. Gdzie ta wiosna? Gdzie to lato?
Nie wiem.
Dobra, mamy kasę, idziemy dalej, idziemy tam. Uprzedzając wszystkie nienawistne komentarze obrońców praw zwierząt, w tym cyrku nie będzie zwierząt.
Bing bang!
Jedynymi zwierzętami, jakie będą, to ludzie. Będzie ciepło nam, bo będzie namiot i będzie Afryki trochę, będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie, bo w sumie nie pamiętam, jak to było. U mnie za dzieciaka jeździło się ze szkołą do cyrku, też chyba to była korona. Zobaczymy, jak się cyrk zmienił w tej chwili i czy Kasi się spodoba, bo Kasia będzie po raz pierwszy. Idziemy do kasy, kupić bilety, idziemy, idziemy, idziemy. A patrz, a można jednak kartą było płacić, także w razie czego pamiętajcie, kartą da się. Dzień dobry, dwa dorosłe poproszę. Dziękuję. Bileciki i wchodzimy. Chodź, córuś.
Idę.
<laughs> Dzień dobry. O proszę, jest jakieś bistro. Także, ujejku, jest i bistro dla zwierząt. Się potknąłem. To jest jednorożec świetlny. Słuchajcie, wchodzimy, wzięliśmy jakiś tam napój sobie, żeby nam nie zaschło w gardle, bo to półtorej godziny będzie trwał spektakl, więc teraz idziemy się zagrzać do środka. Wow! Za 15 minut zaczynamy. Ja jeszcze robię takie małe tour dookoła, chcę Wam pokazać, żebyście mieli szansę zobaczyć, jak wygląda wyjście, wejście, przejście. Widzicie za moimi plecami, jak to wygląda? Główne wejście. Ostatnie miejsce tutaj na zdobycie jednorożca miecza świetlnego. Miejsce na zdobycie popcornu. Możecie tutaj jeszcze watę cukrową sobie zakupić przy wejściu.
Dziękuję. Dziękuję.
No, ładna bomba.
Wieki nie jadłam waty, ale jestem uradowana.
<laughs> Niebo sztuczne nad nami w namiocie, kotary wiekowe, o, coś się zaczyna dymić. To jak w filmie Parnassus. Klimat jest naprawdę ekstra, no, klimacik jak z filmu, jakby tutaj mieli zaraz kręcić po prostu, abyśmy my brali udział w spektaklu zwykłym, takim kinowym, do którego potrzeba było po prostu tłumów.
Serdecznie witamy Państwa.
Ale super.
Wychodzimy, żegnamy się z Koroną, jak nasze wrażenia opowiemy Wam później, bo mamy mało baterii, musimy podładować kamerę.
Dobra, na razie.
Ale widzicie, Kasia, chyba Kasi banan mówi sam za siebie.
Zadowolona.
Słuchajcie, coś co chciałem Wam jeszcze powiedzieć, może zdążę, bo jest resztka baterii, a później mogę zapomnieć. To nie martwcie się, że jesteście jakoś słabo ubrani, bo przyjechaliście samochodem albo coś takiego, bo ja jestem ubrany nie najlepiej dzisiaj, jak widać, a nie zmarzłem. Jest w środku ciepło, jest dużo ludzi, dużo wyziewów, oddechów i dużo... i grzeją tam po prostu, no nie oszukujmy się. Zresztą jak była ekipa z Afryki, to musiało być ciepło. No, jak oni się nazywali?
Ojejku.
Kolumbijskie Kongo?
African Boy?
African Boys? Nie, Nigerian Boys, coś takiego. Congo Boys.
Correctamundo.
Przenieśliśmy się do knajpki. Why Thai się nazywa. Tak jak wcześniej zaskakiwały nas puste restauracje, tak tym razem zaskoczyła nas pusta lodówka, więc postanowiliśmy się wybrać gdzieś zjeść tym razem, z domu wyjść po prostu. Ta restauracja, w której jesteśmy, jest to jedna z pięciu?
W Warszawie.
Jedna z pięciu w Warszawie, które są sygnowane Thai Select takim Kushane. Widać? Widać. Dobra. I to oznacza, że no, są certyfikowani, że używają w odpowiedni sposób zarówno przypraw, jak i kultu religijnego Buddy, tak? Także no, taki smaczek ciekawy. Nie jest to mój smaczek, dowiedziałem się tego, więc nie to, żeby nie było, że jestem taki ogarnięty.
Check out the big brain.
Co ci się podobało, czy ci się podobało, co myślisz?
Mi się bardzo podobało, w sumie chyba było widać mój ten zaciesz na twarzy, bananka, w ogóle bardzo się cieszyłam. Oskar się śmiał, że jestem, jak to było, że jestem dużym dzieckiem z watą cukrową, tak.
Duże dziecko z watą cukrową, no.
A jak dawno waty cukrowej nie jadłam, to jest, fajnie było sobie to.
To też prawda. Ale tłumnie było naprawdę niesamowicie. Dużo ludzi, dużo dzieciaków, to wypchane po brzegi był namiot.
Tak, ja myślałam, że już w tych czasach to nie chodzi się do cyrku, że będą pustki, że będzie mi tak smutno, że ludzie się starają, a tu nikogo nie ma.
Tak i...
A tu pełno dzieciaków, dużo dobrej energii, zabawy. Jak kupujemy bilety, możemy kupić normalne miejsce siedzące, więc kto pierwszy, ten lepszy, albo miejsce w loży, które już jest przypisane, każdy jest przypisany do danego miejsca i wtedy trzeba przyjść i powiedzieć, że ma się ten bilecik i wtedy cię kierują już na odpowiednie miejsce.
Tak. Wszystkie loże były wykupione. Wszystkie loże, wszystkie miejsca były pozajmowane, naprawdę pękał w szwach cyrk.
Wszystko, po prostu wszystko.
Moje subiektywne odczucie jest takie, że w dzisiejszych czasach nie docenia się takich miejsc, ponieważ w dowolnym momencie może mieć 1000 razy lepszych rzeczy i tak dalej, ale to wszystko widzisz przez ekran, nie przeżywasz tego na żywo. To jest niezaprzeczalnie duży atut. I ta namiastka takiego uczestnictwa robiła no, niesamowity klimat. Ja się poczułem jak na filmie Parnasusie.
Rodzice też było widać, że byli zaangażowani w to, nie siedzieli w telefonach i nie nagrywali całego występu, tylko faktycznie z tymi dzieciakami tam dobrze się bawili.
Mi się najbardziej podobała emocja po prostu, to co jest jako całość, tak, jako spektakl.
Ten?
Akrobatyka, ta para ukraińsko-polska chyba najbardziej mnie zaciekawiła.
Tak.
Tak wizualnie i muzycznie i oni się zgrywali fajnie w rytm muzyki, bo to też nie jest łatwe, bo w internecie masz tą muzykę już doklejoną, ona jest w rytm ustawiona, a tutaj ludzie robili to mimo wszystko pod muzykę w rytm.
Jakie oni mieli zaufanie do siebie, słuchajcie.
A i też się zdarzyło, że komuś tam nie wyszło coś i też fajnie było obserwować, jak człowiek reaguje w takiej traumie, w takiej tremie, jak się człowiek zachowuje, było fajnie obserwować.
Tak.
Jeśli będziecie mieli okazję, łapcie dzieciaki i no spróbujcie zaciekawić je czymś nowym, bo no dzieciakom to się naprawdę podobało.
No, dorosłym też.
Dorosłym też, ale dzieciaki to tam po prostu piszczały. Jak był motyw, że klauna kazali mu pójść, bo nie umiał grać na trąbce, to dzieciaki krzyczały, żeby został. Tak się zżyły z chłopakiem.
Mi się też smutno zrobiło, jak później wygiął się, wyciągnął tą trąbkę i zagrał pięknie, to rozczulił.
No i zagrał. Pamiętajcie o lajkach, subach, udostępnieniach, no i komentujcie pod filmem swoje wnioski jakieś. Może wy byliście w cyrku, dajcie znać, napiszcie.
Tak, z chęcią przeczytamy wasze komentarze. Światło nam zgasło.
Właśnie trzy słowa o jedzeniu, bo robią nam romantyczny nastrój i robi się już powoli coraz ciemniej, a my już zjedliśmy i nie mamy przy czym romantycznym siedzieć. Więc kilka słów o jedzeniu Kasia chciała powiedzieć.
Ja zamówiłam boczniaki smażone,
Ja zamówiłem królewskiego pad thaia.
czyli z kurczakiem i krewetkami.
Kurczak, krewetki, tofu, wszystko wymiksowane w pad thaiu. Bardzo dobrze, bardzo smaczne. Trochę malizną było czuć, ale...
Więc tak, moje boczniaki też pycha z bardzo dobrym sosem. No i dużo kolendry. Było bardzo smaczne. Do tego jeszcze zamówiłam sobie lemoniadę z marakui.
A ja sok z liczi.
I dostaliśmy takie bardzo dobre czekadełko.
Chrupki krewetkowe z sosami. O, zjedzone.
<laughs> Już zjedzone. Więc słuchajcie, polecamy. Bardzo dobre, smaczne.
Smaczne. Podajcie, jedzcie. Do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.